Odnawiają Nagórzyckie groty. Znowu będzie można je zwiedzać w dwa tysiące jedenastym roku. Czy to jest dobry pomysł?
Uważam, że dobry pomysł.
Dlaczego?
Jest to na pewno dodatkowa atrakcja dla turystów. A myślę, że Tomaszów jest takim miastem, okolice Tomaszowa, gdzie bardzo dużo ludzi przyjeżdża z okolic nie tylko, ale również z innych odleglejszych miejsc. Także będzie to jeszcze jedna dodatkowa atrakcja, miejsce do zwiedzania.
Znaczy, był... Była pani kiedyś w Nagórzyckich grotach?
No byłam, kiedy jeszcze były otwarte, udostępnione dla turystów. Jako dziecko na pewno zwiedzałam.
Mhm. A teraz pani by się obawiała wejść, prawda?
No na pewno, jeśli jest zagrożenie, to obawiałabym się wejść, ale jak będą już odrestaurowane i przygotowane dla turystów, to na pewno odwiedzę.
Dziękuję bardzo. Jest panu pytanie?
Jakie?
O groty nagórzyckie. Słyszał pan, że tam się po-, zaczęto już pracę, będą odnawiane i będzie można je znowu zwiedzać.
No, no można. Bo tam szykują, robią to wszystko. No, ale, no mój Boże, no tu się urodziłem, tu zawsze było, chodziło się jeszcze jako tako.
Cieszy się pan?
Się nachyliło, się wchodziło jeszcze. A teraz to dobrze właśnie. To by się zawaliło wszystko, ruina byłaby z tego, a szkoda.
Czyli jako, jako młody, y, m-, mężczyzna, dziecko chodził pan na groty, zwiedzał środek, tak?
Ja się urodziłem tutaj. Ja znam te groty
Jak własną kieszeń.
jak własną kieszeń.
Czyli bardzo się pan cieszy, że, że w końcu podjęto coś takiego.
No bardzo dobrze, no. Tam to jest, yy, jak to się mówi, zabytkowy teren. Tam w czasowiczów, tam wszyscy zjeżdżają się te groty zwiedzić. Tylko tam kiedyś to była, w środku to była, yy, woda była. A teraz to nie wiem, jak tam jest. Wszystko zasypane wszystko. No.
Dobrze, to dziękuję bardzo.
Z całego serca, dziękuję.
Dziękuję. Pani Nagórzyckie groty chcą, od-, czy odnawiają już, tam prace trwają, będzie można znowu je zwiedzać w dwa tysiące jedenastym roku. Cieszy się pani z tego?
No kiedyś byłam właśnie w tych grotach, ale to strach było wejść. Może będzie lepiej, nie wiem.
No, teraz będzie można, będzie, będą przewodnicy, będą specjalnie ścieżki, żeby zwiedzać.
<clears throat> Tak. I, no to bardzo się cieszę. Dobrze, dobry, pewnie.
Dobry pomysł. I lepiej je odrestaurować niż zniszczyć, prawda?
Oczywiście, oczywiście. Na pewno trzeba wzmocnić te e, konstrukcje tak, żeby było dobrze wejść, no bez strachu.
Konstrukcję.
<laughs> Wszystkiego dobrego życzę.
Dziękuję bardzo.